Cześć, dzień dobry. Dzisiaj opowiem o takiej teoretycznej konstrukcji modelu dla rozszerzenia generalnie modelu standardowego z neutrinami Majorany. I teraz tak, to jest twór taki najbardziej prawdopodobny, który może wystąpić. Oczywiście to jest tylko konstrukcja modelu teoretycznego. Nie jest to absolutnie coś, co funkcjonuje, co działa, natomiast jest to w mojej ocenie bardzo prawdopodobne, że właśnie takie rozszerzenie modelu standardowego dla neutrin Majorany no, jest takie najbardziej prawdopodobne. Czyli generalnie ruszamy od punktu pierwszego, czyli samej propozycji. No, opiera się to generalnie. No, model standardowy no, nie przewiduje mas neutrin. Czyli to już o tym mówiliśmy, potwierdzam tą tezę. I teraz tak, aby opisać generalnie obserwowane zjawisko oscylacji neutrin, które de facto no, dowodzi, że mają masę, no konieczne jest rozszerzenie modelu standardowego. Jaka jest propozycja? No, propozycja jest następująca, że wprowadzamy tak zwane neutrina prawoskrętne i mechanizm generowania mas poprzez tak zwany mechanizm Seesaw 1, który no, naturalnie prowadzi do małych mas neutrin oraz ich charakteru Majorany, czyli bycia generalnie własną antycząstką. Jak do tego podejść? No, w modelu standardowym no, istnieją tylko lewoskrętne komponenty neutrin. One są oznaczane tu, przypomnę, że to jest L, tak, czyli lewoskrętny, co uniemożliwia generalnie zapisanie klasycznego członu masowego Diraca, czyli no, takiego członu jak na przykład, nie wiem, dla elektronów czy dla kwarków. Natomiast jeżeli dodamy do teorii nowe fermiony, czyli prawoskrętne neutrina, czyli niech one się nazywają na przykład, nie wiem, N-right, no, które nie oddziaływują elektrosłabo, no możemy zbudować generalnie pełne człony masowe Diraca oraz masy typu Majorany. Taka budowa polega na budowie oczywiście pełnego Lagrangianu neutrinowego i tutaj mamy, oznaczę to jedyneczką, czyli całkowity Lagrangian pola, który opisuje dynamikę i oddziaływania neutrin.
Tutaj ten człon pierwszy, to jest, zakładam, że to jest stała stężenia Yukawy dla neutrin, czyli to opisałem, nic nie opisałem, powiedziałem tylko, co to jest, więc wyjaśniając, to jest oczywiście liczba określająca siłę oddziaływania pomiędzy leptonami, bozonem Higgsa i oczywiście neutrinami. To, co mamy tutaj w propozycji, no to jest sprzężenie hermitowskie dubletu leptonowego. Oczywiście L-ki, czyli lewoskrętnego. Co my tutaj mamy? No to tutaj to już było to omawiane. Tylko powtórzę, że to jest sprzężony dublet Higgsa. No, co on daje? No po złamaniu symetrii on daje cząstkę masy de facto. Czyli na przykład no, elektronowi albo neutrinom. Także no, to jest trochę taki klucz, czyli jeszcze raz, jest to sprzężony dublet Higgsa. No i co to tutaj jest? No i to jest to właśnie, co generalnie dodajemy, czyli prawoskrętne neutrino, które nie uczestniczy w oddziaływaniach elektrosłabych. Teraz kolejna wartość, no to jest oczywiście macierz mas Majorany dla prawoskrętnych neutrin. No ta wartość akurat z założenia może być bardzo, bardzo duża, czyli może posiadać bardzo duże wartości. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy z kreseczką, czyli musimy pamiętać, że to jest sprzężenie hermitowskie z dopełnieniem ładunkowym. Mówię o tym. Generalnie, co to jest za wartość? No ono umożliwia zapis mas Majorany. I to jest jej główny czynnik. No i co tutaj jest? No nic innego, tylko prawoskrętne neutrino znowu. Czyli ta sama wartość, którą już gdzieś tam, o której już mówiłem. No i na końcu to już też, co poruszałem wielokrotnie, sprzężenie hermitowskie. No, po co je się dodaje? To nie wiem, czy mówiłem, to może powiem, po co się dodaje. No po prostu jeżeli dodajemy do Lagrangianu, także dla odwrotnego procesu, no to dodajemy to sprzężenie hermitowskie po to, aby teoria była rzeczywista. To jest, można powiedzieć, taki klucz.
Można by było sobie zadać pytanie, po co nagle ten wzór? Co on w ogóle opisuje? No to opisuje generalnie ten wzór, jak neutrino uzyskuje masę. Pierwszy składnik odpowiada za masę Diraca, podobną jak dla elektronów. Drugi składnik, czyli MR, no to jest masa Majorany, czyli możliwa dla neutralnych cząstek takich jak neutrina. No i wspólne występowanie generalnie prowadzi do mechanizmu seesaw, który tłumaczy, dlaczego neutrino ma ekstremalnie małą masę. I to jest proste wytłumaczenie. Oczywiście jest to, tak jak wspomniałem, konstrukcja modelu teoretycznego, czyli nie jest to coś, co występuje, jest to prognoza. Można powiedzieć propozycja. No, mechanizm seesaw, no to z tego Lagrangianu po prostu po złamaniu symetrii elektrosłabej, to może właśnie tego nie zapisałem, po złamaniu symetrii elektrosłabej, czyli de facto co? No V przez pierwiastek z dwóch. Tak dla porządku. No, powstaje macierz mas neutrin, czyli to, co mamy tutaj, dwójeczka, to już znamy, to nie będę o tym mówił. PMD to oczywiście, no to jest właśnie to, może zapiszę, nie wiem, czy to już pisałem, MD. MD teraz tylko równa się przy przybliżeniu, dobra, zaryzykuję, jeżeli tutaj jest, tu może być błąd. Oczywiście jakieś tam Y ni razy przez pierwiastek z dwóch. Co to jest? No, oczywiście masa Diraca. Masa Diraca neutrin. No, to jest, można powiedzieć, taka analogiczna masa do tego, co mamy, jaką masę mają fermiony w modelu standardowym. A to nic innego jak masa Majorany prawowzględnego neutrina. Ona jest bardzo duża, oczywiście w gigaelektronowoltach zwykle wyrażana. No i ta MK, no to oczywiście jest to, o czym mówiłem, czyli pełna masa, no, generalnie nie pełna masa, tylko pełna macierz mas dla układów neutrin lewo i prawo skrętnych. Generalnie, jakie są skutki fizyczne? No, skutki fizyczne są takie, że jeśli generalnie MR będzie dużo większe od MNI, no to otrzymamy coś takiego. To jest ta trójeczka.
Czyli co to oznacza? No, w takim dość prostym języku no, oznacza, że neutrina aktywne, czyli te, które będziemy obserwować, no, mają bardzo małą masę, ponieważ są odwrotnie proporcjonalne do dużego MR. Co widać, no bo tu jest MR oczywiście do minus pierwszej. Natomiast te neutrina ciężkie, one też nieraz jakoś, nie wiem, dziwnie się nazywają sterylnymi, ale nie będę tłumaczył dlaczego. No, mają masę rzędu MR, tak? Czyli są niemierzalne w obecnych eksperymentach. Jak to można jeszcze wytłumaczyć? No, generalnie jakie jest znaczenie może tego wszystkiego? No, mechanizm Seesaw wyjaśnia generalnie naturalnie małość mas neutrin bez potrzeby po prostu drobnego jakiegoś tam dostrajania ich parametrów. Co pokazuje ten wzór? No, że małe masy neutrin mogą wynikać z dużych mas nieobserwowanych cząstek. No i jest to kluczowa idea, która przyświeca tej idei poza modelem standardowym. No i co jeszcze? No, jeśli neutrino ma masę Majorany, no może być swoją własną antycząstką, co umożliwia zajście rozpadu bezneutrinowego podwójnego beta. Okej. Można z tego jakieś tam wnioski wyciągnąć jeszcze. No to jest generalnie, czyli ta propozycja, no to jest rozszerzenie modelu standardowego o fermiony singletowe masy Majorany, co prowadzi generalnie do małych mas neutrin i ich charakteru wprost Majorany, a nie Diraca. No i taka struktura umożliwia po prostu zajście procesu bezneutrinowego podwójnego rozpadu beta. A jeżeli to zajdzie, to jeżeli to zostanie zaobserwowane i potwierdzone, no to mamy grubą zmianę ogólnie w fizyce. I co? I w sumie tyle. Później zdecydowałem się podejść do analizy efektywnego opera podwójnego rozpadu beta bezneutrinowego dla tej właśnie nowej teorii. No i dla rozszerzenia modelu standardowego, czyli nie dla modelu standardowego, tylko jego rozszerzenia z neutrinami Majorany. No, oczywiście musimy mieć mechanizm Seesaw bezneutrinowy podwójny rozpad beta może być generalnie opisany jako zjawisko generowane przez efektywny operator niskiej energii. To jest założenie. Moim zdaniem niepotwierdzone, natomiast jeżeli ktoś ma jakieś informacje, że to jest potwierdzone, to chętnie, chętnie się zapoznam.
Bo co? Bo taki operator generalnie wtedy łączy skalę tej fizyki poza modelem standardowym, czyli można powiedzieć nowej teorii, czyli na przykład masy Majorany, z procesem obserwowanym w eksperymentach. No, co? No, pozwala to generalnie testować wtedy, pozwalałoby to, może to jest lepsze słowo, testować taką pierwotną, fundamentalną, jak zwał, tak zwał, strukturę neutrin, której teraz po prostu nie znamy. No, opis fizyczny standardowy po przemianie dwóch neutronów w dwa protony z emisją dwóch elektronów i bez emisji neutrin. Mamy tutaj czwóreczkę, napiszemy, to jest ten proces. On łamie oczywiście liczbę leptonową o dwa kwanty, czyli tutaj będziemy mieli delta R równe 2, co łamie, to łamie zasadę liczby leptonowej. No jest zapełnione generalnie w modelu standardowym, takim obecnym. Może jednak zajść, jeśli neutrino ma charakter Majorany, czyli jest swoją własną antycząstką. No i efektywny operator, o którym mówiłem, tutaj jest podany. Właśnie. To jest ważny wzór. Może ja go jednak opiszę. Generalnie przy niskich energiach, gdy wszystkie ciężkie stopnie swobody zostały generalnie no, połączone w taki jakiś proces tego podwójnego rozpadu beta bezneutrinowego, no jest opisywany ten właśnie proces przez właśnie taki efektywny sześciofermionowy operator. To jest operator, to jest tylko albo aż operator. I to jest ten efektywny operator, tutaj go mamy. I co? GF, no to jest stała sprzężenia Fermiego. Tutaj na górze w liczniku jest to stała, czyli jest to wartość. Co ona robi? No ona opisuje siłę oddziaływań słabych. Taka jest jej funkcja generalnie. MP, no to masa protonu, to jest normalizacja, aby operator po prostu miał właściwą wymiarowość. Tylko tyle albo aż tyle. Ten czynnik, on jest złożony. No to jest opis dwóch elektronów, czyli jeden w postaci zwykłej, czyli elektron, a drugi jako dopełnienie ładunkowe, czyli antyelektron zamieniony na elektron. Tak to należy tłumaczyć. Niektórzy mówią, no, mi się nie podoba w sumie to sformułowanie, że to jest prąd leptonowy, bo to trochę z samym prądem nie ma nic wspólnego, ale tak niektórzy go opisują.
To później, jak możecie zauważyć, jest praktycznie powtórzenie tego wszystkiego, z tym, że tutaj mamy U, tutaj mamy U i tutaj mamy D. Tutaj mamy D. Co to jest U z tym i D? No to odpowiednio są oczywiście, to są kwarki górny, czyli up i dolny, czyli down, który uczestniczy w przemianach hadronowych. Tutaj mamy ten czynnik, możemy jeszcze sobie nazwać. No to jest projekcja lewoskrętna, która jest wymagana przez oddziaływanie słabe. Czy coś tutaj jeszcze jest? Czy coś nam się tutaj zapodziało? Tutaj to wyrażenie to jest macierz Diraca. Tutaj nie oczywiście w tym miejscu na górze. Tak jak tutaj. Co ona robi? No, ona opisuje strukturę spinową oddziaływania. I to jest wytłumaczenie. Generalnie po co tam jakiś tam skomplikowany, dziki wzór, dziki, dziwny, nie dziki. No, pozwala wyrazić zjawisko makroskopowe, czyli rozpad jąder w takim zrozumieniu fundamentalnych oddziaływań. Generalnie ten operator wiąże też teorię neutrin Majorany z rzeczywistymi obserwacjami, z którymi mamy bądź mamy mieć do czynienia. No i to jest taka podstawa do obliczeń teoretycznych częstości no, rozpadu i no, do takiej weryfikacji eksperymentu służy. I już. Co by tu jeszcze powiedzieć o tym? No, można było powiedzieć, że generalnie jest tutaj duży związek z masą neutrina, no bo jeżeli ten rozpad zachodzi przez wymianę neutrina Majorany, no proces można wtedy opisać jako wymianę po prostu tego wirtualnego neutrina pomiędzy dwoma punktami rozpadu. Natomiast no tutaj musimy pamiętać, że neutrino wychodzące z jednego punktu jest po prostu pochłaniane jako antyneutrino w drugim punkcie. Ale to jest, uwaga, możliwe tylko wtedy, kiedy jest oczywiście Majorany, tak? Czyli mamy taki związek. Tutaj zapisałem jeszcze wkład do amplitudy, czyli tutaj mamy amplitudę procesu. GF to jak wyżej oczywiście, to już mówiłem, czyli stałe oddziaływanie słabego. Q kwadrat to nie jest ładunek do kwadratu, tylko to jest kwadrat pędu wymienianego neutrina, który za co odpowiada? No, on odpowiada takiej, może nie za co, a czym odpowiada, za co odpowiada. To jest Moment tak naprawdę wymiany wewnątrz jądra. Czyli można powiedzieć, że to jest taka typowa skala jądrowa. No i mamy oczywiście tutaj efektywną masę Majorany, tak? To jest ten czynnik. No i ona się równa, tak jak już tutaj zapisałem, no bo to jest to samo. No masa i tego stanu masowego neutrina, element macierzy mieszania, o którym już też mówiłem trochę, PMNS, czyli co to jest? No udział oczywiście i tego stanu masowego w neutrinie elektronowym. No i cała ta suma generalnie zawiera też informacje o fazach Majorany, których nie da się zaobserwować w oscylacjach, a one są kluczowe. Kluczowe oczywiście dla rozpadu bezneutrinowego podwójnego beta. Czyli można by było powiedzieć tak trochę patrząc na to okiem obserwatora, a niekoniecznie opisu fizycznego, że no generalnie w tym procesie neutrino pojawia się i znika w dwóch miejscach. To tak jakby, nie wiem, jakoś tam przeskakiwało wewnątrz jądra. Jeśli neutrino to generalnie tak naprawdę własna antycząstka, czyli Majorana, to taki przeskok jest po prostu możliwy. Jeżeli to będzie cząstka Diraca, to nie jest możliwe. No i mamy tutaj jeszcze oczywiście chyba ostatnie w tym krótkim rozdziale równanie. I co to jest? No równanie dla czasu życia jądra. To jest czas życia jądra. Życia jądra. I teraz tak, ja już chyba podawałem to równanie. To też powtórzę, że to jest czas po prostu połowicznego zaniku bezneutrinowego podwójnego rozpadu beta. Ten czynnik, który tutaj mamy, no to jest funkcja fazy, czyli funkcja zależna od energii procesu i liczby protonów. Za co odpowiada? No, odpowiada oczywiście za geometrię i dostępność stanu końcowego. Tutaj mamy macierz przejścia jądrowego, która jest obliczana metodami jądrowymi, czyli to, o czym już też mówiliśmy, czyli QRPA czy Shell Model. I to opisuje strukturę jądra i wpływ wymiany neutrina. I już, no, tutaj mamy ciąg dalszy tego. Pyk. No i ME, no to nic innego jak masa elektronu. Należy pamiętać, że to To jest normalizacja bardziej niż tak należy to sobie tłumaczyć. Jakie można wyciągnąć wnioski? No, w ramach rozszerzenia o neutrina Majorany i Sisonu proces ten po prostu zachodzi dzięki wymianie neutrina będącego swoją własną antycząstką i w teorii generalnie opisuje się go efektywnym operatorem, po prostu, który łączy fizykę neutrina z jądrami. Co by było, gdybyśmy zaobserwowali ten rozpad? No to tak jak już mówiłem i w tej lekcji, ale powtórzę jeszcze raz, bo to ważne, że dostarczyłoby to generalnie takiego dowodu namacalnego, że neutrino ma charakter Majorany i łamana jest liczba leptonowa, co by stworzyło generalnie wyłam gruby w bardziej niedoskonałość w fizyce, którą obecnie mamy. Dlatego jest to takie ciekawe. Po co w ogóle są te wzory wykorzystywane? To jest takie dość ciekawe pytanie, no bo w sumie coś robimy, coś tworzymy, coś o czymś opowiadamy, są jakieś wzory. Generalnie te wzory, one są kluczem do przewidywania, kiedy i w jakim materiale taki rozpad może być zaobserwowany. I to jest, można powiedzieć, taka największy klucz do tego. No i ograniczenia eksperymentalne i przyszłe detektory. O, dobra, takie wzorki tutaj mamy dwa. Ok. No tutaj powracamy trochę do poprzedniej lekcji, czyli Gerda, Kamlanzen, czy Cuore, czy EXO 200, czy Legend, czy Nexo. Tam jest jeszcze, o tym chyba nie mówiłem, SNO+. No, to są eksperymenty, które dostarczają dolnych ograniczeń na czas życia jądra względem procesu bezneutrinowego podwójnego rozpadu beta, o którym mówimy. No i to jest ta zależność, tak można powiedzieć. Jaki tam mieliśmy numerek ostatni, żeby tutaj nie zdublować go. Nie użyłem. Dawno nie użyłem. Piątkę mieliśmy, dobrze, to tutaj będzie szóstka. To są te zależności. No i co mamy? No, ten wzorek jest tutaj, bo sobie zażartowałem, przepisując sobie go. No, po prostu wyznaczenie z tego wzoru po prostu możemy wyznaczyć efektywną masę Majorany. Generalnie co z tego uzyskamy? Może warto tam ten wzór w sumie powtórzyłem, a nie napisałem.
Dobra, i teraz tak, musimy to odwrócić, bo to jest do minus pierwszej, czyli tutaj sobie zapiszemy jedynkę, czyli będzie 0 ni, QZ oczywiście razy M ni do kwadratu razy oczywiście T 0 ni 1 druga. Dobrze, tu mamy, co ważne, kwadrat, bo to jest nam też nawias. Tu mamy kwadrat, to mamy przekształcone, tak na szybko przekształciłem. No i w sumie ten wzorek jest ważniejszy, ten powinienem tutaj zapisać. Dobra. Jakie jest znaczenie tego wzoru? No, to jest generalnie ograniczenie na takie absolutne masy neutrin, które są niezależne od ich oscylacji. Powtarzam, niezależne od ich oscylacji. I już. Jakie generalnie w ogóle są cele? Znaczy cele są też w zależności wyznaczone w zależności od metody, no bo tam są różne wartości planowanej czułości. Natomiast takie ogólne można powiedzieć, że to jest osiągnięcie czułości tam do 10 mikroelektronowoltów, no i pokrycie generalnie całej przestrzeni dopuszczalnych wartości tej efektywnej masy Majorany oczywiście przy odwróconej hierarchii. No, czułość, no to wiadomo, że te parametry, o których już też mówiłem, no to masywność źródła, czyli jaka jest liczba jąder możliwych do rozpadu. Oczywiście tło detektora, czyli mniejszy poziom promieniowania tła zwiększa po prostu możliwość wyłapania sygnału i to trzeba gdzieś tam o tym pamiętać. No i rozdzielczość energetyczna, czyli co? No, rozdzielczość to im po prostu precyzyjniejsze rozróżnienie pików energii, tym po prostu mamy do czynienia z lepszą selektywnością. I myślę, że to komplet. Chyba o nic tutaj już nie dodam takiego, o czym nie mówiłem wcześniej. O przyszłych detektorach w sumie już mówiłem, więc tutaj nie będę tego poruszał. Zachęcam do informacji w innym filmie, wcześniejszym filmie. Zachęcam do jego obejrzenia. Tam są metody Metody inaczej, tam jest opis detektorów. Także co? Ja dziękuję za dzisiaj. Jeżeli są jakieś pytania albo będą jakieś pytania, to bardzo proszę o komentarz. Jeżeli coś będzie wymagało rozszerzenia, to bardzo proszę o taki wpis, ale tak jak mówię, no, to już jest taki obszar, z którym, gdzie rozszerzenie takie no, nie będzie dość łatwe, bardziej wytłumaczenie czegoś niż rozszerzenie. Jeszcze raz dzięki, do usłyszenia. Cześć.